Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Najmniejszą liczbą całkowitą należącą do zbioru rozwiązań nierówności 3 ósme plus x szóstych jest mniejsze od 5x dwunastych jest. No musimy rozwiązać tę nierówność. No i co tutaj trzeba zrobić, żeby najłatwiej było można to policzyć? Proponuję pomnożyć stronami przez taką liczbę, która byłaby wspólnym mianownikiem. Albo najpierw ustalmy wspólny mianownik. Co jest wspólnym mianownikiem dla 8, 6 i dla 12? No taką liczbą, mam nadzieję, że to widać, jest 24. No bo 24 na 8 się dzieli, 24 na 6 się dzieli, 24 na 12 się dzieli. Czyli sobie najpierw zapiszmy wyjściowe równanie 3, a właściwie wyjściową nierówność 3 ósme plus x szóstych mniejsze od 5x dwunastych. No i teraz tak, pierwszy ułamek rozszerzam górę i dół przez 3, żeby otrzymać w mianowniku 24. Drugi ułamek rozszerzam górę i dół przez 4, żeby otrzymać też 24 w mianowniku, a trzeci ułamek rozszerzam górę i dół przez 2, żeby mieć 24 w mianowniku. Czyli co otrzymuję? 3 razy 3, 9 24 dodać 4x 24 ma być mniejsze od 10x 24. Od 10x 24. Teraz jak sobie już mam wspólny mianownik, to ja mogę stronami przez ten wspólny mianownik pomnożyć. Mnożę sobie przez 24 i otrzymuję 9 plus 4x mniejsze od 10x. No to co robię? X przerzucam na prawą stronę, liczba zostaje z lewej, czyli 9 jest mniejsze od 10x odjąć 4x, czyli od 6x. Dzielę stronami przez 6, czyli mam 9 szóstych jest mniejsze od x, no bo zawsze dzielę przez to, co stoi przy niewiadomej. Czyli innymi słowy x jest większy od 9 szóstych, a 9 szóstych to jest inaczej 1,5. X większy od 1,5. Zaznaczamy sobie na osi. Tutaj będzie 1,5. X jest większy, czyli w prawo. No i jaka jest najmniejsza liczba całkowita należąca do zbioru rozwiązań nierówności? Czyli jaka jest najmniejsza liczba, która należy do tego przedziału? Najmniejsza liczba całkowita. No widać na oko, jak tu jest 1,5, to gdzieś tutaj będzie jedynka, a gdzieś tutaj będzie dwójka i to będzie właśnie ta najmniejsza liczba całkowita, czyli odpowiedź B.